By wam wszystko pasowało i kłopotów było mało. Niech się wam wiedzie znakomicie i prowadźcie spokojne życie.
Zdrowych, radosnych świąt dla wszystkich uczniów oraz ich rodzin
życzy Szkoła Muzyczna Yamaha. Wesołych świąt!
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Wam przede wszystkim dużo zdrowia i miłości oraz samych wspaniałych, pozytywnych i mądrych ludzi wokół siebie przez cały rok. Wesołych świąt!
Życzymy wszystkim
Wesołych świąt!
Dużo śniegu, smacznej rybki, lekkiej i niegroźnej chrypki.
Uśmiechu od ucha do ucha i pogody ducha. Wesołych świąt!
Życzę wszystkim zdrowych i radosnych świąt spędzonych w rodzinnym gronie.
Zdrowych i spokojnych świąt.
Witam, witam. Zdrowych, spokojnych, a przede wszystkim wesołych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w gronie rodzinnym. Pozdrawiam, Krystian Bar.
Ciepłych, rodzinnych, przepełnionych pokojem i miłością świąt Bożego Narodzenia.
Nie próba, kadr, co się będzie wycinać. Nauczyciele Szkoły Muzycznej Yamaha w Kolbuszowej składają Państwu najserdeczniejsze życzenia.
Dużo zdrowia,
wesołych świąt
i szczęśliwego nowego roku.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Wszystkim uczniom Szkoły Muzycznej Yamaha życzymy wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Wesołych i radosnych świąt Bożego Narodzenia.
Wesołych świąt.
Kochani, życzę Wam dużo, dużo zdrówka i dużo się uśmiechajcie w tym nowym roku.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt! Zdrowych, spokojnych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Życzymy... Drodzy Państwo, chcemy Wam życzyć wesołych świąt, Wam, drodzy uczniowie, w szczególności.
W szczególności Wam, rodzicom.
Tak jest i Waszym najbliższym. Dużo miłości, zdróweczka, wesołych
radości, pomyślności, świąt Narodzenia.
Bożego
Oczywiście.
Tak jest. I widzimy się w nowym roku. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Kochani, z okazji świąt chciałyśmy Wam życzyć
dużo ćwiczenia na fortepianie, dużo seansu z Harrym Potterem i Kevinem samym w domu,
dużo śpiewania, z niepoplątanych światełek na choinkę
i smacznego sernika.
Tak jest, <laughs> wesołych świąt!
Życzę wszystkim zdrowych i szczęśliwych świąt.
Wesołych świąt.
Niech świąteczny nastrój pozostanie z Wami cały rok.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzymy wszystkim wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Spokojnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt, wypełnionych życzliwością, miłością, radością, spokojem i dobrą muzyką.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
Wesołych świąt.
Wszystkiego najlepszego z okazji świąt życzy klasa perkusja, życzy Kuba i Arkadiusz. Wesołych świąt. Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Moi drodzy, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałam życzyć wszystkim dużo radości, miłości, a przede wszystkim, żeby te święta były spędzone w spokojnej, ciepłej, rodzinnej atmosferze.
Wesołych świąt!